Dzisiaj opowiem Wam, co należy zrobić, aby rozpocząć przewozy pasażerów na taxi na aplikacjach Bolt, FreeNow, Uber, w zależności od miasta, jaka aplikacja jest obsługiwana. Zapraszam do oglądania. Rzecz numer jeden, jaką musicie zrobić zaraz na początku Waszej przygody z przewozami taksówkowymi, to znalezienie tak zwanego partnera do obsługi aplikacji, czyli korporacji, która się zajmuje obsługą wszystkich aplikacji w danym mieście. Polega to na tym, że my zarabiamy na aplikacji na przykład Bolt, tam do nas spływają pieniądze bezpośrednio od klienta, który z nami jedzie. Te pieniądze później są przelewane do właśnie tego partnera i on dopiero do nas wraca, zwraca je na nasze konto. Oczywiście tam są w zależności od danej korporacji różne prowizje, nie tylko z Bolta są nam pieniądze zabierane, ale też właśnie poprzez tą korporację, także poświęćcie tutaj trochę więcej czasu, aby znaleźć jak najlepszą korporację, oczywiście taką, która najmniej będzie Wam zabierała pieniędzy. Numer dwa to zostaniecie poinformowani w danej firmie, tak jak mówiłem, jak wybierzecie swojego partnera, że musicie zrobić badania lekarskie. Także chyba że macie na przewozy osób już jakieś badania, bo wykonywaliście podobną pracę, no to wtedy to będzie uznane, ale aczkolwiek trzeba wykonać badania na przewozy osób, badania lekarskie oraz psychotesty, czyli badania psychologiczne. Są to dwa odrębne świstki. Jeden kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, drugi dwieście złotych, także już mamy trzysta pięćdziesiąt złotych z samych kosztów, które jeszcze przed rozpoczęciem jakiegokolwiek zarabiania musimy wydać. Rzecz numer trzy, aby dostać koncesję przewozów na swój samochód, to musicie mieć zaświadczenie o niekaralności. Także w tym przypadku udajecie się do danego sądu, czy też urzędu miasta, w zależności co w waszym mieście obsługuje taką kwestię. Można też zrobić to przez internet, także już dodatkowe internetowo jest to opcja najtańsza, więc doliczam dwadzieścia złotych do następnych kosztów. Krok czwarty, musicie zdecydować, czy jeździcie własnym samochodem, czy też macie samochód, czy będziecie wypożyczać samochód od korporacji, od floty. Tutaj, jeśli zdecydujecie się na własny samochód, musicie zawrzeć ubezpieczenie rozszerzone na taksówkę, ale aby to wykonać, najpierw musicie udać się na przegląd do stacji diagnostycznej, tam gdzie robicie coroczne przeglądy techniczne, aby została wbita pieczątka do dowodu osobistego. W stacji diagnostycznej uzyskujecie pozytywny wynik badania. Tam musicie mieć na wyposażeniu gaśnicę, trójkąt, apteczka, musi być koło zapasowe i to ustawa mówi, że tylko i wyłącznie gumowe, oczywiście to w zależności od diagnosty, bo samochody są często wyposażone w zestaw naprawczy. Musicie też posiadać lampę taxi, czyli tak zwanego koguta na dachu, to jest koszt około stu złotych. No i samochód musi być sprawny technicznie, pełne oświetlenie, wszystko musi w nim działać. Także takie badanie techniczne będzie nas kosztowało czterdzieści pięć złotych. Następnie udajemy się do Urzędu Miasta, czy też Urzędu Rejestracyjnego, w zależności od waszego miasta, gminy, gdzie to jest wykonywane, aby dostać piecząteczkę w dowodzie rejestracyjnym waszego samochodu. I tutaj o dziwo to nic nie kosztuje. Dziwna kwestia, byłem zaskoczony w Urzędzie Miasta, że nic nie trzeba było zapłacić. Po prostu idziecie, dajecie wynik badania technicznego i do waszego dowodu jest dobijana kwestia taxi. No i po uzyskaniu takiej piecząteczki możecie, a nawet musicie rozszerzyć waszą polisę ubezpieczeniową w zależności czy już macie zakupioną, czy też e, musicie zakupić nową polisę, e, aby e, była ona rozszerzona o taką kwestię jak przewozy pasażerów. Nieraz w kalkulatorach, które e, sobie kalkulujecie na jakichś stronach internetowych, różnych rankingach, różnych firm ubezpieczeniowych, tam też jest opcja do zaznaczenia, że samochód nie jest na użytek prywatny tylko, ale posłuży na przykład jako taxi. Nieraz jest to typowo taxi, a nieraz jest to opcja do zaznaczenia przewozy pasażerów. A jeśli już macie ubezpieczenie, najzwyczajniej najlepiej zadzwonić do waszego ubezpieczyciela i powiedzieć, że kwestię chcecie rozszerzyć o taksi. I tutaj, uwaga, ceny mogą być naprawdę kosmiczne. Za rozszerzenie takiej polisy żąda powyżej pięciu tysięcy złotych, ponieważ jakby oni się w tym nie specjalizują i dają cenę zaporową, ale nie martwcie się, można poszukać oczywiście dużo tańsze ubezpieczenie. Także mamy komplet dokumentów. Udajemy się ponownie do naszej korporacji, którą wybraliśmy na początku, aby złożyć tam wszystkie nasze dokumenty. One zostają zweryfikowane, następnie podpisujemy szereg umów, bo praktycznie na każdą aplikację musimy zrobić osobną umowę, osobno zalogować się na nasze konto, stworzyć je. Tam też wybieramy właśnie naszego partnera flotowego. Z reguły dostajemy najzwyczajniej od naszej firmy, którą wybraliśmy, linki dostępowe do danej aplikacji. To też ma na celu uwzględnienie opcji przelewów właśnie na ich konto. No niestety tak to wygląda, że nie są bezpośrednio te pieniądze do nas przekazywane, tylko właśnie na ich konto, ponieważ my jakby osobiście nie mamy tej Licencji, aby bezpośrednio podpisać umowę z aplikacją Bolt, FreeNow, Uber i tak jak mówię, w zależności jakiej jeszcze aplikacji, aplikacje w Waszym mieście występują. Następnie Wasz partner flotowy zgłasza Was w Urzędzie Miasta o wydanie licencji na Wasz samochód. I tutaj mówię, jak mówiłem, w zależności czy y, będziecie poruszać się prywatnym samochodem, czy też y, samochodem flotowym, y, uzyskacie odpowiednie zaświadczenie z wpisanym numerem rejestracyjnym Waszego y, pojazdu. Ja tu będę bazował głównie na y, Waszym samochodzie, ponieważ ja też tak uczyniłem, więc te informacje, y, które Wam przekazuję, głównie dotyczą Waszego samochodu. Jeśli wypożyczacie, tam jest tych, wiadomo, trochę mniej tej papierologii, ponieważ no, nie musimy tego ubezpieczenia, tamte samochody już są przygotowane na e, przewozy taksówek. Wypis licencji z Urzędu Miasta też praktycznie trwa jeden dzień, więc jeśli wszystko pójdzie sprawnie, jesteście w ciągu, w stanie w ciągu dwóch dni załatwić wszelkie formalności, no i rozpocząć jazdę z pasażerami jako taksówka i zarabiać grube pieniądze. Także tego i Wam życzę. Co do kosztów, macie podsumowanie całkowite wszystkich kosztów, które trzeba ponieść przed jeszcze rozpoczęciem Waszej przygody do przewozów pasażerów. A jeśli macie jakieś pytania związane z tą kwestią odnośnie przewozów, co Was jeszcze nurtuje przed rozpoczęciem pracy, może się wahacie, czy warto, czy nie warto, będę testował. A czy ten zarobek będzie Wam odpowiadał? Zapraszam na kolejne materiały, w których opowiem o kwestiach finansowych dotyczących zarabiania na przewozach pasażerskich poprzez aplikację Bolt, FreeNow, Uber. Zapraszam do oglądania, zapraszam na inne moje odcinki, do zakładeczki wideo. Tam możecie sobie wybrać różnego rodzaju playlisty w zależności jaki temat Was interesuje. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!